Rekonstrukcji działań bojowych powstańców śląskich. Aby Państwu przyjrzeć ramy wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego, trzeba nam wrócić do 1921 roku. I tak, 20 marca 1921 roku przeprowadzono na Górnym Śląsku zapowiedziany w traktacie warszawskim plebiscyt. Wzięło w nim udział 1 190 000 osób, około 97,5% ogółu uprawnionych, w tym 191 tysięcy emigrantów, czyli osób urodzonych w obszarze plebiscytowym, ale już na nim nie mieszkających, ściągane specjalnie przez Niemców w celu uzyskania większości liczby głosów.
Jeszcze nie zaczęli.
Pan już skończy?
Za przynależnością do państwa niemieckiego opowiedziało się 707 tysięcy
To my sobie później przejdziemy po tych wszystkich wystawcach, dobra? Porobimy sobie te zdjęcia.
Oni nawet na pozycjach nie są.
głosujących, w tym 182 tysiące
Porobimy, pan sobie będzie kręcił, a on tam coś powiedzą.
Dobra. Z tym, że teraz jeszcze nie ma redaktora ze mną, on dopiero dojedzie po
emigrantów. Za przyłączeniem do Polski
To potem.
około 16.
479 tysięcy biorących udział w głosowaniu.
To ja jestem, ja będę chodził z dziewczyną taką jeszcze i z tobą w razie czego.
Przeliczeniu na gminy Niemcy zwyciężyli w 834 gminach na 1510.
Dobra.
Pełny sukces odnieśli w miastach. Brak porozumienia w Komisji Międzysojuszniczej, jak podzielić teren plebiscytowy po takim wyniku.
Wyczaił się. To on będzie po stoiskach chodził z tobą?
Włosi i Anglicy proponowali przyłączenie do Polski tylko powiatów rybnickiego i
Co chce?
Żeby ograć wszystkich i
pszczyńskiego, a więc bez kluczowego okręgu przemysłowego.
No i super.
Skłoniło Korfantego do zaproponowania własnego rozwiązania możliwego do przyjęcia przez stronę polską, granicy przebiegającej od południa wzdłuż biegu Odry, a potem do Olesna, tak zwana linia Korfantego.
Przynajmniej nie taki celownika nie Chodzę i
Brak zgody Komisji Alianckiej w Opolu na takie rozwiązanie, strona polska posiadała wsparcie tylko Francuzów, skłoniło Korfantego do podjęcia decyzji o konieczności wywołania powstania. Przygotowany już wcześniej przez oficerów konspiracji powstańczej pod nazwą Dowództwo Obrony Plebiscytu plan operacyjny Wojciech Korfanty zatwierdził ostatecznie 29 kwietnia 1921 roku.
Dobra, jest 16.
Powstanie w zamyśle Korfantego miało się ograniczyć do krótkiej demonstracji na wzór drugiego powstania śląskiego, potwierdzającego wolę Górnoślązaków przyłączenia do państwa polskiego. Rząd polski oficjalnie nie zaakceptował decyzji o wybuchu powstania, ale stale udzielał pomocy wojskowej dla wojsk powstańczych.
Trzecie powstanie śląskie rozpoczęło się w nocy z 2 na 3 maja 1921 roku ogłoszeniem strajku generalnego i skuteczną akcją dywersyjną odcinającą połączenia kolejowe między Rzeszą Niemiecką a Górnym Śląskiem. W ślad za tym poszło szybkie zajęcie całego Górnego Śląska, okręgu przemysłowego przez siły powstańcze, wzmacniane ochotnikami z Wojska Polskiego. W pierwszej scenie zobaczymy, jak grupa powstańców przedziera się przez ten teren patrolowany. Przepraszam. W pierwszej scenie zobaczymy, jak grupa powstańców przedziera się przez teren patrolowany przez Freikorps. Celem jest wysadzenie mostu.
Nie, mama. A ty co już karetkę moją wzięła? No popatrz na mnie. Chodź się chwilę.
Działania bojowe wojsk powstańczych zostały zainicjowane przez akcję mostu. Była to operacja dywersyjna przeprowadzona przez tzw. Grupę Destrukcyjną Konrada Wawelberga, czyli zespoły dywersyjne prowadzące działania specjalne. Nazwa pierwszej Rzeczypospolitej Polskiej formacji wojskowej do działań specjalnych było odcięcie obszaru nadchodzących walk od niemieckich posiłków w głębi Rzeszy. W tym celu w nocy z 2 na 3 maja zakamuflowane przedtem polskie grupy dywersyjne przystąpiły do niszczenia arterii Chodzi?
Nie. Co? Na szczęście nie.
Mostów na Odrze, po których przebiegały linie kolejowe.
Na miejsce wybuchu udają się członkowie Freikorpsu, lotniczej, marszowalniczej formacji paramilitarnej działającej w Niemczech w latach 1918-1922, założonej przez zdemobilizowanych żołnierzy. Pierwszy Freikorps utworzony został w Westfalii w grudniu 1918 roku. Nowe jednostki nawiązywały do tradycji starych jednostek armii niemieckiej, przejmując ich oznaczenia i barwy. Freikorps był finansowany przez rząd, armię, ziemiaństwo oraz niemieckich przemysłowców. Historycy oceniają, że wiosną 1919 służyło w nim ponad 400 tysięcy ludzi. Freikorpsy brały udział w walce z Polakami w powstaniu śląskim. Na skraju pola zbierają się powstańcy śląscy. Wydanie broni, ustalenie planu ataku na posterunek Freikorpsu. Regularne działania bojowe III Powstania Śląskiego rozpoczęły się 3 maja 1921 roku o godzinie 3 nad ranem. W pierwszych dniach oddziały powstańcze występowały jako terytorialne, zgodnie z ośrodkami ich mobilizowania. Powstańcom udało się zaskoczyć Niemców zarówno czasem, jak i szybkością działań. Pozwoliło to na osiągnięcie w pierwszych dniach powstania licznych sukcesów. Widzimy zbierających się ochotników, którym wydawana jest broń. Trwa instruktaż oraz omówienie planu ataku na posterunek. Powstańcy śląscy zajmują pozycje wyjściowe. Na sygnał rozpoczyna się atak. Po krótkiej wymianie ognia powstańcy szturmują pozycje niemieckie przy użyciu granatów, gaszą ogień CKM-u i zdobywają posterunek, rozbrajają Niemców.
Nie, luz.
Dobra, do pozycji!
W trzecim Powstaniu Śląskim wzięło udział około 60 tysięcy Polaków. Blisko 2